Cześć Michael, cześć Paweł.
Hello, hello.
Cześć, cześć.
Anetka śpi już, Borocka, bo jest późno. Już jest tyle. Za dziesięć dziesięć. Wiadomo, nie będziemy już kawy pić i napijemy herbata. Bo Pawełek, bo Pawełek musi iść jutro do szpitala na operację.
Herbata.
Wszystko będzie dobrze, tak jak my go domy.
No.
Paweł, Pawełkowi te łuny, te szlauchy powyciągają, te łuny, jak to się go, nie wiem, co, co ci go dali. Że mają ci to ta nerka, nie tyś.
Nerka. Nerka z guzem wycinać będą.
Aha.
Ciało, nie?
Dobra, wyciepną, to wszystko będzie dobrze.
Mm.
Będzie dobrze, chłopcy.
Będzie, musi być.
No, kurde, tak się do was rady. Bez tego będzie też dobrze.
Uuu.
My się zawsze nie podawamy, idziemy cały czas do przodu, jaką godą. To będzie dobrze, wiesz, Paweł? Aneta będzie tu pod dobrą opieką też.
No, to...
Sigal będzie łaził, Michael będzie łazić, Kasia.
Tu będzie spał tego, z nią razem łóżku.
No, wiesz jak.
No.
No to tak nie gadaj, bo kurde.
No, żarty muszą być, no wiadomo.
A jak nie?
Nie no, wszyscy ci pomogą, też przez cały czas jest dobrze, wiesz?
Razem będzie spać.
No, także,
On do roboty to ty przyłazi spać.
no,
Nie, nie.
wszystko jest dobrze.
Tak nie możesz myśleć, no.
A już
Wiesz, on żartuje, on żartuje, no.
Wiem, no ty się żart, no, żarty z tego robisz. No.
Ona jak ty przyjdziesz, to ona będzie czekać na dole, ona będzie łazić, bo jak nie, to żyła pójdzie w ruch.
no wiem, no.
Nie, ja ty żartuję, nie, ale będzie łazić, wiesz, bo ona już tutaj tąpie, nie, do łaźla tego, wiesz.
No, to normalne.
Pomału, pomału.
Najgorzej, no wiesz, te spanie zaś prze, przekimy z tego, tam widać już się spakował, gdzieś widać też może już spakowane wszystko.
Ja to tak,
My tam zaraz przyjadziemy z Michaelem, ze Sigalem, zaraz w chatę gdzieś na Chorzów.
no, urowicza,
No, my tam prędzej będziemy, nie, niż ty będziesz na stole, kurde.
urowicza,
No.
urologia, blok
No.
Strzelców Bytomski.
Także widzisz, kurde. Tak się to ten, ten tak, to jest ten świat ze światem naszym kochanym, no.
To jest niedaleko, to widać, jak jedziesz tędy, to widać, <clears throat> są te wieżowce, dwa, to potem co za wieżowcami już, co te, no, szybki robią tam.
A? A wszywki?
Tam robią te, te, ja, ale ja po tej stronie,
To tam jakiś szpital dziecinny? Dziecinny.
Z drugiej strony.
Aha.
ja po prawej stronie, a
Taka ten nowy sąd wybudowali. Tam jest nowy sąd pod mostem, zaraz na Truana.
nie na Turhana, ja na Strzelcu Bytomskiej.
Aha.
Ale to jest niedaleko, bo to widać tak, to jest tak naprzeciwko.
Mhm.
Dobra. Wszystko będzie dobrze.
A.
Tu ci uszyła fajnie to. Te rękawiczki to można. Siedem rękawiczki na jedna, na, na, na ten, co mogę wymieniać na cały tydzień, nie powiedziała.
Każdy dzień.
To ta zielona będzie na niedzielę.
Na niedzielę to kościoła.
<laughs>
<laughs>
No teraz nas Faros przy, przyjeżdża też.
No, no, a.
W niedzielę już będzie w kościółku.
Też pozdrawiamy.
Ja pozdrowimy go też, taty jego, żeby też wyzdrowił. W ogóle tych naszych klasztornych panów, bo oni też teraz poszli od nas do Częstochowy.
A tu tak, no.
No,
No to już nie będzie.
No, to słyszałem.
ochronki nie ma, tego nie ma, nie ma chlebusia, tego. Zawsze, zawsze te wsparcie było, nie, nie ma co gadać, bo zawsze kto przyszedł, dostał chleb, tam było, wszystko było.
No słyszałem to. No, no.
Jedzenie, wszystko bo zawsze było, tylko każdy mógł się coś wziąć. A tym bardziej, że dzieci byli, byli zadowoleni, że, że mogli się jakaś też na wczasy jechać, czy jakaś, no, no nie wiem, ale to tak, tak działało, że, że się mogli jakaś wypocząć, coś, coś porysować, coś nauczyć się, coś.
Pewnie. Ja. Uczyć, nie? No, no. No, szkoła była, przedszkole czy coś takiego, nie?
No, no, wszystko, no.
No ochronka taka, no.
No. Ale odwiedzimy ich w Częstochowie.
No.
No. Także nie martwcie się, bo my też tam przyjademy do was. To by było na tyle. Wszystko będzie dobrze. Pozdrawiamy wszystkich. Ja my tego domy gitara gro.
I gitara gra.
Hej, chłopcy.
Hej.
Chłopcy są.
Hello, hello, witamy i pozdrawiamy z samego rana.
Zaro im. Zaro im. Poz...
Praca jak śmietana.
Hmm. To tego Pawełka ja wzięli, ja?
Ja wzięli go, no.
To, to dobrze. Niech idzie, niech mu to zrobią, ta operację.
No mówiłem, żeby się nie martwił, wszystko będzie okej, nie?
No. No. To pomiędzy to, no, pomiędzy to, no. O, widziałeś. No i to jest dobre, to do kominka wlezie. Trzeba coś chłopcy zarobić, żeby, wiesz, było. Nie będziemy się obijać.
Tak jest. No, ale odsuń się, panie Kongo.
To samo my do pocięcia jeszcze. Tam nam zarosło. Michael, po troszkę, no, ja zaro ida ci pomóc. Ja bym zaro chłopie pomógł, ale muszę coś, coś, coś tam na, coś nagrać, nie?
Ty już dość, pomógł.
No. O, widziałeś. Fliger leci kaś. No. Domy rady. I daj no zobaczyć, jak to sam zarosło ten stow, wiesz? To trzeba wszystko pokosić sam. Weź na ta żyłkowo, na plecy i to porobia. Mhm. Pole kukurydzy się już tam ktoś zasiął, kole Chrysty Stacha. No. I tu nam to tak zarosło.
To całe trzeba tu powykoszywać. Tak jak zawsze było czyściutko. Tu w ta strona, w ta i to będzie. Rybki są, wszystko jest. No. Dobra, idę teraz chłopcom pomóż, wiadomo, że nie będą oni kude coś robić, ja muszę ty zarobiać za ta największą siekiera i jechać z tym koksem. Oni no będą trzepać na auto i jakoś to będzie. Także domy rady. Jakby nie było, to wszystkich pozdrowimy. I to na tyle. Na razie hej. I kukurydza rośnie. Cześć chłopcy.
Siemano.
<laughs> Przyszliśmy na Szumbiery. Spytaliśmy się chłopców, Krzysia, prezesa całego tego zarządu tu wszystkiego.
Jakiegoś wieloryba, kurwa.
Chłopcy, wy jakie one wielkie karpie, czyli po dwadzieścia takie wielkie ludy, no. Potem wam pójdę to nagrać tam. To pójdźcie się, siednymy, wyrelaksujemy, jak to się go do, posiedzimy się. Konga nie ma z nami, bo synek poszedł na noc. To padło, nie miałby czasu. To wiadomo. Tu jest fajnie. Z tej strony zaś łone widać całe łone Chropoców, Lipiny. Z tamtej strony, tam daleko widać. O, ten kościół. Wzgórze. No. Także fajnie, tam jest nasza wieża. No. Także się posiedzimy, pochytamy. Pamiętasz, jak w tym coś mi ta ryba sam mi ten kij porwała, nie? Wrzit. <laughs> Mam nadzieję, że mi teraz nie porwie tego kija. Siadna się między nogi, to dom i będzie. Porozwijamy się, te orężady się weźmiemy, picie, jedzenie. Mamy Krystyna. Także wszystko dookoła. Tam zaś jest ten elektrownia Bobrek czy Szumbiery. Także wszystko u nas jest w porządku, no. Aby rośnie zaś pójdziemy na rybki.